Zadanie 26 za 1 punkt. Objętość sześcianu jest równa 729. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość przekątnej tego sześcianu jest równa. Ok. Mam objętość sześcianu, która jest równa 729. Mamy policzyć długość jego przekątnej. Ok. Tutaj wszystkie te cechy w sześcianie są zależne od długości krawędzi sześcianu, więc najlepiej będzie właśnie wyznaczyć sobie najpierw krawędź sześcianu A i dopiero potem ruszyć z przekątną. Jeżeli chodzi o wzór na objętość sześcianu, no to on wygląda postać a do trzeciej, czyli a do trzeciej musi być równe 729. No, spierwiastkujemy, z tym, że pierwiastek będzie trzeciego stopnia. Pierwiastek trzeciego stopnia z 729. No, na maturze na poziomie podstawowym, no i rozszerzonym zresztą nie ma kalkulatorów naukowych. Można mieć pierwiastek, ale kwadratowy, sześciennego już nie ma. No to trzeba po prostu testować, jaka liczba do trzeciej daje 729. No i tutaj taką liczbą jest dziewiątka. Czyli krawędź sześcianu ma długość 9. Ok. Pytanie odnosiło się do długości przekątnej, ale bryły tego sześcianu. Tak? I wzór na przekątną sześcianu a pierwiastek z 3. No to skoro znamy krawędź 9, no to długość przekątnej sześcianu musi wynosić 9 pierwiastków z 3. Odpowiedź A jest prawidłowa.